Cześć! Dzisiaj rozpoczyna się w Łodzi w EC1 See Bloggers. Wszyscy już idą, widzicie tam, jak zmierzają na konferencję. I ja też idę i bardzo się z tego cieszę. Cieszę się też, bo See Bloggers jest w Łodzi. No i fajnie, fajnie, no. Fajnie, że tutaj w tym mieście, w którym mieszkam, są takie wydarzenia. Do See Bloggers jak do atrakcji turystycznej ogromna kolejka. Konferencja jest bardzo ważna, ale też ważne jest, żeby coś zjeść, bo nie zdążyłam rano zjeść śniadania, bo spieszyłam się na pierwsze warsztaty, ale teraz nareszcie mam czas, żeby zjeść pysznego podpłomyka. Można wracać, zdobywać wiedzę. A pod tym drzewkiem rośnie piwko. Biorąc udział na przykład w warsztatach w strefie edukacyjnej, możemy pozwiedzać EC1. Na pewno podczas See Bloggers nie padniemy z głodu. Możemy sobie zrobić kanapkę z ulubionym serkiem. Potem można też przepić wodą. Gdzie są najpiękniejsze zachody słońca? No w Łodzi. Warto. I właśnie w takim nastroju idziemy na imprezę wieczorną. Pytanie tylko, czy będzie jedzenie. Wczoraj niestety nie nagrałam koncertu Natalii Kukulskiej, bo nie było nic do jedzenia i podejrzewam, że z głodu rozbolała mnie głowa. Więc musiałam wrócić wcześniej, ale dzięki temu dziś też jestem wcześniej. Na miejscu różowego nieba jest niebieskie. Tutaj się gotują pierogi. Mini burger.
Tutaj w strefie food trucków jest pyszna pizza. I to nie jest tak, że bez kilku kawałków, ale po prostu jest tak pyszna, że zaczęłam ją jeść, zanim nagrałam ten film. Pyszna pizza. Pizza z pieca. Mam tęczę. <laughs> Łapię tęczę. Mogą nas też spotkać pewne niebezpieczeństwa. Drugi dzień See Bloggers się kończy. A jak najlepiej podsumować te dwa super dni? Będę jadła. To już będzie ostatnia rzecz, którą zjadłam na See Bloggers. Mam nadzieję, że za rok w Łodzi też coś pojem z okazji tej okazji. Pozostaje mi powiedzieć do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, będzie więcej tych filmów również z Łodzi.
Na zakończenie całej relacji mam dla Was jeszcze porównanie kolorów nieba o różnych porach, w których działo się See Bloggers.